No.
No, cześć nasi kochani <laughs> widzowie. Z tej strony jestem ja, czyli Kakałko i ktoś...
Tak. No.
Tak.
KiyoChan, o. Powinnam się przywitać jako Gepardo lamo jednorożec latający na tęczy.
<laughs> A ja jestem Mumią i gramy dzisiaj w Transformice, bo lubię.
Czekaj, okej.
Dobra.
No i ja nie umiem to grać.
Ja też.
Znaczy, nie gramy w Transformice, my gramy w Mice Fly.
No właśnie. Ja już umarłem.
No ja też się zabiję.
Dobra. Ale jestem śmiesznym szamanem.
Jestem różowa. Jestem różowa. Nie lubię różowego.
Co ja mam tu zrobić?
I się nie odrodziłam, lol.
Bu. A to jest podobno łatwe, ale...
Podobno.
No.
Ale z moim poziomem grania...
Co to jest? Co to jest? To jest takie piękne. <laughs> Nie trafię pewnie w tą dziurkę.
No.
Może jednak.
Tutaj trafiłam nie trafiając. <laughs> Bo trafiłam w to, ja polubiłam tą mapę.
Tak, lubię tę mapę.
Aha, i fajnie, teraz musimy czekać.
No. Co to jest?
O. Jezu.
Co mam tu zrobić? Nie jestem szamanem.
Aha, bo to
O nie, to jest... Ups.
jest takie, że takie powietrze, że tam jakby się zatrzymują chyba bloki, ale my się nie możemy zatrzymać. Jej.
Wow, wow.
Nie. Ja jestem takim szamanem, że nikomu nie pomagam, więc...
Ja też. Ja będę musiał mieć zły za chwilę, ale cicho.
No. Ogólnie...
<laughs> Takie trochę dłuższe, ale cicho. To się wytnie. O nie! Ej, what? Co to było?
Ja nie mogę wejść. O, weszło.
O nie. No.
O, znowu ta mapa. Ta niby łatwa mapa.
<laughs> O nie, nie. No.
Baguje się. Bo latasz mi tu i tam i w ogóle... Nie wiadomo co.
No. Jezu.
Baloniki są najlepsze.
No. Leć.
Ja zazwyczaj jak jestem szamanem i mam powiedzmy kogoś przewieźć do góry, to właśnie daję baloniki i raz w ten sposób zniszczyłam mapę, bo nie dało się do jednego miejsca dojść.
No, gdzie ty jesteś?
No już w dziurze. Aha.
Yeah! Ło!
Ło!
Co to?
Aha, tam na dole jest grunt, <laughs> dobra.
Nie.
Żal i w ogóle.
Gdzie jest ser tak w ogóle?
Ech, chyba w wodzie.
Aha! Okej.
Aha, ja rozumiem. Patrz. Tak.
No. To jest ser.
Nie.
Jak ser stąd wypłynąć? Oh no.
Czekaj, bo... Aha, dobra, mam balona.
Nic nie widzę.
O, działa!
A ja?
No chciałam tylko zobaczyć, czy działa. Już idę ci pomóc.
Uhu.
Dobra, nie.
Tlen! Tlen!
Tlen, tlen. No co jest? Aha, może ja za blisko stoję. Znaczy za daleko. No bo nie widzę tego niebieskiego... Tej niebieskiej otoczki, nie.
Ups. Ups. Ty idę spać.
Skaczesz mi... Dobra, idę się zabić.
A ja śpię.
Aha, no fajnie, jestem szamanem i się nie mogę zabić, póki ty się nie zabijesz. Okej, zabiłam się. Sukces.
A w ogóle widzisz, gdzie ja jestem?
No tak jakby lecisz mi do góry i spadasz w dół.
Aha, a ty w ogóle to nagrywasz? O nie.
No nagrywam.
Nie lubię tej mapy.
Ja też nie.
Ale słodkie!
Ło, potoczek!
Bo jestem szamanem.
Jezu, muzyka mi się włączyła.
Dobrze, że mnie nie.
Poczekaj, muszę włączyć muzykę, bo wtedy jak włączę dźwięk, to ciebie nie będę słyszeć. Dobra. Okej.
Jesteś na balonie.
Jest. Jest okej. Wiem, zauważyłam.
Taki uroczy kibi.
No.
Która żyje. Bierz se.
Jezu.
A ty mi się w ogóle bagujesz, że jeszcze masz balona, ale okej.
No, u mnie masz ciągle balona.
U mnie też masz ciągle balona.
No, ale no jedyny minus tego Miles Flight jest właśnie to, że się bardziej to baguje.
No.
Nie jesteś przypięta do... Przypięty, tfu, do dwóch balonów.
<laughs>
Dobra, idę się zabić. Bye bye.
A ja wygrałem. No. Jest... Wow!
Jestem... O, co ja zrobiłam?
Prosto w dziurkę.
Uff.
<laughs> O nie, jestem szamanem.
Aha, fajnie. O, to jest... Aha, ty jesteś szamanem. Ja wiem.
O nie.
Tu trzeba...
Aha, umarłaś.
Możesz się zabić, nie?
Ale fajna mapa. Takie crazy. Jest. Jezu, co tu spada?
No. To jest... To są cząstki twojego życia.
O nie, takie małe. <laughs>
<laughs> Dokładnie.
No, jest 7 minut, a mam co nagrywać 15, więc pozdrawiam, już tyle czasu minęło.
No.
Znaczy u mnie, a ty nie wiem, ile będziesz to nagrywać.
I czekaj.
Umarłem.
U mnie jest 7 minut.
U mnie jest 7:26, ale okej.
Ale nie. Znaczy u mnie jest chyba... Poczekaj. Teraz jest u mnie 7, 32, 3, 4, 5, 6 i tak dalej, nie?
To ja chyba szybciej zacząłem. Ja tak początek wytnę.
Bo... No tak, bo ja nagrywam Camtasią, nie? I wtedy jakby jest taki opóźniony start i chyba... No, pewnie da się jakoś wyłączyć, ale ja sobie tego nie wyłączyłam.
Bo ja tutaj się męczę.
No. Bo jak nagrywam sama, to mi to nie przeszkadza, nie? O, i się fajnie odbijam.
A ja nie.
No. A ja tobie nie pomogę, bo...
No, niech kończy się ta mapa. <laughs> Teleporting!
No! No! Nie wiem. Okej, to czekaj, to jeszcze raz włączę nagrywanie, bo zastopowałam.
Dobra, jestem. Taki...
Okej. Patrz, zmieniłam sobie na czarnego.
Taki groźny.
No. Bo jestem słodkim króliczkiem zniszczenia.
A, aha.
Idę się zabić.
<laughs> O Jezusie, co to jest? Co tu się dzieje?
Największy koszmar?
Wszyscy łażą po domu jeszcze, no super. Co jeszcze dzisiaj mnie spotka?
Aha. Po co ja tu ważę, skoro nie mam sera?
Ej, nie umiem tu wejść.
Mhm. Ja ciągle spamiłam strzałką do góry i trzymałam strzałkę w lewo. No.
I prosto do dziurki.
Dzień dobry. No i jestem różowa.
A ja jestem...
I
<laughs>
dzień dobry. <laughs> Nie wiem, po co tu weszłam, skoro Sara jest po drugiej stronie, ale... Umci, umci, umci. Nie wyleciałeś poza mapę.
Aha. A ty u mnie dziwnie wyglądasz, ale okej.
O! Jezu, co to było?
No spoko, umarłem. Idę w prawo. Aha.
Nie! Jezu, wystrzeliłem.
Spoko, za chwilę kończymy odcinek już o tym.
No wiem.
Ha? Obudziłaś się i umarłaś drugi raz? A ja...
Tak, no po co? Nie nienawidzę tej mapy. Ja się tak nienawidzę tej mapy.
Bo dziwnie działa.
Ja się tak... No. No to masz taki, jak masz z boku taki numerek 19 po lewej stronie chyba.
No i co?
No i tam wydaje się punkty, nie?
To wydałem wszystkie, ale została mi jeszcze jedna kolumna.
No. Nie, bo tam były właśnie jakieś takie coś tam wielkość mapa, czy coś w tym stylu. Ja wiem, co tu musisz zrobić. Bo raz jak tutaj grałam, to trzeba było podłożyć blok jakby pod tą...
Nie prościej balonem. Nie prościej balonem.
Co? Nie jestem szamanem, sorry. <laughs> Najprostszy sposób, by przejść poziom, zabij się.
Daj mi balona. <laughs>
A nie widziałam. Aha. Sorry, ale stoisz tak centralnie za mną i tyle nie będzie się robić. Okej.
No nareszcie.
A u mnie latasz w powietrzu, ale okej.
Teraz latam w powietrzu.
O nie. Help me.
Sorry, ale nie mogę tobie pomóc, bo się ciągle przemieszczasz, także... Powiedzmy, że jesteś jojo. No. Tak wiesz, ciągle w dół i do góry.
<laughs> A ty u mnie latasz z balonem. A teraz puściłaś balon i umarłaś.
Wyleciałam sobie poza ekran komputera. W sensie laptopa.
Mam ser. Wow, <laughs> ale fajne.
Wow!
W następnej mapie się żegnamy, okej?
No tak, no bo mamy ponad... Wow!
Co tu się dzieje?
Właśnie nie wiem. Raz mnie odbija, a raz nie.
Co tu się dzieje? Super, to jest takie piękne. What?
Ja wiem! To jest słonko z Teletubisi.
<laughs> Jeszcze Allah Akbar do tego.
No.
To bardzo dziwnie działa. To bardzo dziwnie działa!
A! Żyję, żyję.
Też? Albo już nie.
Okej, już nie. <laughs>
Dobra, idealna mapa, by się pożegnać takim pięknym dancem.
No.
Dance, dance.
Halo. Czekaj, bo mi się...
Dobra.
Poczekaj. Bo ja nie wiem zbytnio, gdzie ty jesteś, bo raz mi jesteś tu, raz tam, dobra, nieważne.
Dobra. No. Kończymy ten odcinek.
No.
Żegnajcie nasi mali... Co? <laughs> Żegnajcie widzowie. <laughs> Trzymajcie się i cześć.
<laughs> Cześć.